No, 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 z tej strony Maksiulini i znaczy nie jutro, w piątek to wydaje mi się, że będzie już odcinek z Javy, którą sobie na launcherze zainstalowałem. Yy, tak mi się wydaje, nie jestem pewien, ale dzisiaj Minecraft Survival. Dobra, gdzieś tam ostatnio była kuzka. Tam jest kuzka! Ale my mamy kozy w zagrodzie, dobra. Yy, I ogółem wracamy do domu. Bo jeśli ktoś nie wie, to ostatnio w Minecraft Survival byliśmy na wyprawie i tam już widzę wieżę, którą budowałem, tak. Tego koślawca mojego. No. Łatwo zejść. Yy, no i no co? Może sobie, e, może kuski rozmnożę sobie, odwiedzę. E? Dobra, czekaj, jest żar. Nie mam żarcia. Mayday, a mam żarcie, jabłuszka mam. Jabłuszka mi starczą, starczą jabłuszka. Jabłuszka na czarną godzinę. O. Spanko, dwie minutki odcinka minęły, to na spokojnie. Ym. No i dom, wioska.
Tylko może pójdę do kóz? Nie, no dobra, idę do wioski. Idę zrobić sobie porządek w ekwipunku. Yy, zrobię sobie również... Dobra, nieważne, ale poszedłbym do Netheru. O, Fletcher. Gdzie ja, co ja postawiłem? A, pochodnie tutaj. Siemka. Eee, dobra. W ogóle drzwi nie ma, bo mi creeper wybuchł. Muszę sobie drzwi zrobić. Wełnę odłożę. Snopy siana zestakuję. O, tu też mam sianko. Yy... O, tak! Dzisiaj zajmiemy się tym jego mościem. Tak. Czy ja mam tu jakieś nieprzepalone rudy jeszcze ze starej aktualizacji? Szkoda, że nie mam, bo jakbym miał, to by oznaczało, że mam rudę żelaza, jakby, którą mogę postawić, nie? Bo kiedyś się rudy przepalało. Szkoda, że mi nie została taka stara, ze starej aktualizacji ruda. Może nawet by miała starą teksturę niezmienioną. Ej, to było fajne. Ale w to już wątpię, ale mogłaby mi zostać. Fajnie by było, jakby została. Dobra, wkładam to żelazo, niech się przepala. I tak. Zrobię sobie jeszcze drugą łopatkę. Później. Yy, łopatę tylko tak. O, mam diamenty trzy ostatnio znalazłem. To będzie na hełmik. I budki sobie zrobię złote. A nie, budki chyba już gdzieś mam złote, co? Tak, mam złote budki, to sobie hełmik zrobię diamentowy. Yy, o, mam książeczki moje enchantowane. Nie ma kamienia, tak? Nie ma kobla. Tak się bawimy, dobra. Ciekawe, co daje wydajność.
A tu co jest? Tu się nic nie... Dobra, nieważne. Yy... Dobrze. O, tu mam z drewnem skrzynię. Ej, tu mam jeszcze beczkę, ale tu i tak nie ma tego. Dobra. Yy... Łopatę. A skrzynię z drewnem. Aj, co ja robię? Dobra, idę po piach. Albowiem chcę zrobić dla tego jego mościa akwarium. Dobra, piasek. Hmm. Endermanie? Co byś powiedział na, na bitewkę? O kurde. Enderman! Zabicie Endermana! A tu jest drugi! Perełka. Gdzie on? O, dirt. Trawa mi z niego wypadła, bo on trawę podniósł. Ej, to mam blok trawy, mogę sobie postawić. Tylko sobie schowam, bo nie mam jedwabnego dotyku. Ej, to fajno, mi trawa wypadła. Ej, idę po jedzenie. Nie pomyślałem o jedzeniu. Ja jakiś dziś wczorajszy jestem, ale dobra. Żarcie? Dobra, na razie tyle chyba wystarczy.
No. Dobra tam. Później wezmę więcej. Na razie idę po piasek. Piasek, piasek, piasek. Piach, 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 piach. Dobra. Robię coś takiego. E, zapomniałem gadać. Ojojoj. Ojojoj, ojoj, oj, oj. E, dobra. A zastanawiacie się, po co mi piasek? Ym, no piasek po to, żeby tego akwarium mu zrobić aksolotlowi, bo piasek przepalisz i będzie szkło. No to ze szkła robię akwarium. Dobra. Kurczę, y... nie wiem, węgiel, mam węgla więcej? Nie mam więcej węgla? Oddawaj mi ten węgiel!
No, dobra. Wiem! To trzeba zniszczyć. Kociołek. Dobra, tutaj to zrobię. I... Dobra, biorę to. I tak. Blok nacieku. Dobrze. Dobrze. Okej, coś takiego. Yy, I coś takiego. Okej. I idę spać. Nasi villagerzy żyją tutaj? O nie, tam widziałem zombiaka. Nie zaraził żadnego z villagerów? Czekaj. Chociaż tutaj widzę, że już chyba nie. No, na szczęście, uff. Villagerzy cali i zdrowi. Dobrze. Dobra, oni też są zdrowi? Cali i zdrowi? Dobra, wiecie co? Koblarka. A. To nie ta strona.
Chwilowo nieczynna. No, bo tu zrobię nieskończone źródełko lawy. I później znowu odpalimy koblarę. Bo dostanie lawę, nie? No to będę mógł wsadzić do koblary, ale koblara jest chwilowo nieczynna na razie. No. I ta lawa będzie się pojawiać w tym kotle i z tego kotła będę zbierał lawę, jakby ktoś jeszcze nie znał tego triku. Więc koblara chwilowo nieczynna. Tutaj ten blok odłożę. Yy... Creeper. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. No chodź tu, gościu. No chodź. Dobra. Chodź. Chodź. Proch creepera. Yes. Trzcina? O, trzcina. Dobra, źródełko lawy. No to częściowo się zająłem tym, ale ogólnie to tym, że źródełko lawy się zająłem. No, zrobiłem im źródełko lawy. Tutaj się w końcu napełni lawą i będę mógł wsadzić do koblary i koblara będzie czynna. Dobra, wlewam tą wodę. Eee, I tak, idę już wyjąć to szkło.
Dobra, tuf. Blok na cieku. Odkładam. To też odkładam. Sztabki żelaza. Mam perełki. Dobra, tutaj odłożę o, aksolotla mojego. A szkło zabiorę już. Yy, no dobra. I sprawdzę, jakie tam mam książki. Wydajność, niezniszczalność, wydajność, ostrość. A da się ostrość trzy? Ostrość jeden. Da się ostrość trzy? Nie, nie da się mieć ostrości trzy, dobra. Niezniszczalność. Diamentito. Hełmito. I najpierw sprawdzę, co mi w enchantingu dał na hełm. Dobra, ale to nie w dzisiejszym odcinku. No, jeszcze sobie drzwi nie naprawiłem. Yy, Okej. No, żegnam się z nami, z wami, no i papa. Pa, pa.